Jeżeli masz w domu telewizor, a na jego pilocie nie ma klawisza Smart TV, to nie. Kupienie nowego pilota wcale nie rozwiązuje tego problemu. Możesz natomiast kupić Mi Boxa od Xiaomi, który z twojego telewizora zrobi Smart TV, a w zasadzie to Android TV. Ja jestem Rafał Gusiewicz i rozpakujmy sobie to urządzonko. Pudełko na pierwszy rzut oka, taka ekologiczna tektura w kolorze żółtym. W zasadzie tak jak wszystkie paczki, które przychodzą do nas z Chin, więc fajnie taki chiński klimat. Otwórzmy tego Mi Boxa. Oczywiście na początku Mi Box, którym zajmujemy się później. Sprawdźmy, co nam producent do tego dołącza. Kilka książeczek, które wypadły razem z tą wkładką. No oczywiście gwarancja i wsparcie, nieważne, nam rzeczy się nie psują. Important information, super sprawa, tego nigdy nie czytamy. Instrukcja podłączenia tego do telewizora w języku angielskim. Bardzo miły ukłon ze strony dystrybutora na Polskę, bo ta sama instrukcja występuje również w języku polskim i słuchajcie, wygląda naprawdę konkretnie. Spójrzmy dalej, co mamy w pudełku. Zasilacz sieciowy przystosowany tutaj do nas, do Europy, więc nie mamy żadnych przejściówek, żadnych przekładek. Fajnie, jest to oryginał. Długość kabla chyba nie zaskakuje, aczkolwiek jest to urządzenie, które zazwyczaj stoi po prostu przy, za, pod telewizorem, więc tam też ilość gniazdek jest wystarczająca i nie potrzebujemy tego kabla naprawdę długiego. Natomiast trochę szkoda kabla HDMI, bo on już mógłby być delikatnie dłuższy. Jeżeli się nie mylę, to pewnie będzie to pół metra. Tak jest, myślę, że jest to pół metra. A teraz ostatnia rzecz. Pilot, który trzeba chyba wytrząść z tego pudełka. Wytrząsłem pilot, otwieramy go i naszym oczom ukazuje się, uwaga, uwaga, kompletny minimalizm, bo nie ma na nim prawie nic. Jak ja sobie włączę jedynkę, dwójkę, trójkę na tym pilocie, skoro nie ma cyferek? Za to co jest? Przycisk włączania, wyłączania, jakiś enter, potwierdzenie, prawo, góra, lewo, dół, wstecz, jakieś główne menu, no i plus, minus, podejrzewam, że do głośności. Jeżeli chodzi o pudełko, to wszystko. Taki zestaw otrzymujemy, a teraz urządzenie. Mi Box, który jest naprawdę ładny. Designem przypomina może troszeczkę produkty z ugryzionego jabłuszka. Jest obły, ma czarny kolor i wygląda na biurku naprawdę estetycznie, naprawdę dobrze. Zresztą spójrzcie sami, wygląda naprawdę ekskluzywnie. Może masz stary telewizor, który nie ma Smart TV, a odpowiada Ci osiągami, odpowiada Ci jakością, odpowiada Ci swoim wyglądem i nie chcesz go zmieniać, to wystarczy, że dokupisz ten czarny kamyk i będziesz miał multimedialny telewizor w cenie $70. Ja jestem Rafał Łusiewicz. Ty pamiętasz o łapce w górę, pamiętasz o subskrypcji i widzimy się w kolejnym odcinku.